Jedną ręką kierował myszkę, a drugą ręką włączał nagrywanie, a trzecią ręką yy, trzymał mikrofon.
No i, no i tak, ja naparzam na jednej ręce. Czekaj chwilę, ustawię sobie dobrze. Ja pierdolę, ja tu, ja tu zacząłem nagrywać jakby co, bo ja naparzam na jednej ręce.
Ja też.
Na F pięć!
Wiem, na wpięcie jedna ręka. Uh! Jesteśmy hardkorami.
No kurde, nie skoczyłem. No nie, żal, żal, żal.
Nikt nie wejdzie tak parkour.
Dajesz, dajesz malina.
Może pójdźmy, pójdźmy na easy jeden. Easy jeden.
O, piknie, ma po piknie. No prawie żebym doskoczył, żal. Dajesz. No może nie doskoczył.
Kraj.
I bum!
O, myszka mi się walnęła, telefon, który spadł.
Jeden, e, no prawie, no żal, lol, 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 lol.
O, piękny kraj. Zobacz, jakie daleko jestem. F pięć! Ej, ty!
O, piace, <laughs> ja naparzam na... Jeny, ja to zaczynam, ja to zacząłem nagrywać. Jeny, nie, ja w to nie wierzę.
Naprawdę zacząłeś nagrywać?
Aaaa!
A dzień dobry.
No, dzień dobry, jestem Matrix Gameplayer.
<laughs> I to będzie seria.
Nie, dobra, dobra, dawaj, dajesz, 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 malina, ciągniesz. Ciągniesz, malina, dajesz. Dajesz, malina, ciągniesz, ciągniesz, malina, dajesz.
Timing money.
Jeden, dobra, ja już to kończę nagrywać, tylko próbuję. A, żałosne. Dobra, teraz niech mi wyjdzie.
Ej, wrzucisz to? Wrzuć to, wrzuć to! Wrzuć to. Błagam cię, wszyscy chcą, żebyś to wrzucił.
Może prawie to skoczę.
Piękny kraj. Jakie facepalmy strzelamy, jak...
O, i ostatni, ostatni raz.
Tam.
Jest! Doskoczyłem! Na F pięć!
Wow, udało ci się pier...
Jest! Dobra. Jeden. O, pięknie, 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 dobra.
I tak kończymy odcinek.
Spróbujemy.
Nie musimy nawet nacisnąć F pięć.
Jest! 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 Jest!
Teraz ja.
Czekaj, się tu muszę cofnąć do przodu trochę. Woo! Dobra.